Ojcze Wojciechu, jesteśmy obecni na piętnastych Targach Książki w Krakowie. Jakie propozycje wydawnicze najważniejsze ma do zaprezentowania wydawnictwo w tym roku?
Tak, mamy kilka pozycji. Najpierw chciałbym zacząć od bardzo ciekawej książki naszego współbrata włoskiego Antonio Mario Sicari, noszącej tytuł W zamku wewnętrznym świętej Teresy z Avila. Jest to niezwykle cenne porównanie pomiędzy zamkiem Teresy i zamkiem Franza Kafki. W ostateczności chodzi o dwie propozycje życia. Albo się żyje w zamku, co to za sobą niesie, to o czym mówi Teresa, albo się żyje przed zamkiem i co za sobą niesie. I mamy więc takie doświadczenie dwóch proroków. Proroka mówiącego o tym, co znaczy życie poza zamkiem, do czego to prowadzi, do takiej sytuacji bez sensu. To jest Franz Kafka i Teresa, która mówi jako prorok i świadek, co znaczy iść po kolejnych za, yy, mieszkaniach zamku do spotkania z Trójcą. To wystarczy, tak? Od paru lat w naszym wydawnictwie próbujemy wydawać yy, książki siostry Immaculaty Adamskiej. To była bardzo zasłużona karmelitanka. Ona między innymi przy, przybliżyła Kościołowi w Polsce pisma i postać Edyty Stein. I teraz po jej śmierci, sześć lat temu, staramy się w pismach zebranych siostry Immaculaty wydać najważniejsze jej pozycje. Między, mamy dwie wydane pozycje. Pierwsza to jej biografia świętej Teresy od Jezusa, bardzo ciepła, pisana z pozycji kobiecej, a druga to biografia Kundusi, yy, można powiedzieć karmelitańskiej siostry Faustyny, która szerzyła miłosierdzie Boże. Osoby świeckiej, dotkniętej cierpieniem, a żyjącej między innymi w czasie drugiej wojny światowej, która jednak w tym wszystkim miała odnaleźć obecność Boga. Chciałbym również polecić zeszyty karmelitańskie, które ukazują się już od paru lat. Yy, okazuje się, że te nasze zeszyty bardzo dobrze wpisują się w obecną wojnę kultur i przez tych ostatnich latach one miały miejsce, czy taką były wokandą do publikacji wielu autorów, którzy tę wojnę kultur zapowiadali.
Dzisiaj ta wojna kultur z racji wejścia do parlamentu ruchu Palikota nabiera szczególnego znaczenia i szczególnej wymowy. I okazuje się, że cnoty karmelitańskie jakby w pewnym sensie prorokowały trochę tę rzeczywistość, a przynajmniej przed nią przestrzegały. I były otwarte na tych autorów, które o tym pisały. Poza tym, jak zwykle, zawsze tutaj znajduje się szeroka, szerokie miejsce dla duchowości karmelitańskiej, szkoły modlitwy, omawiania dzieł świętej Teresy, zwłaszcza teraz, kiedy przeżywamy jubileusz, yy, czas przygotowań do wielkiego jubileuszu. Wystarczy.
Dziękujemy bardzo.